Technik realizacji nagrań.
Technik realizacji nagrań to zawód z grupy zawodów artystycznych mających charakter techniczny.
Jest to swoisty kompromis między kompetencjami twardymi elektrotechnicznymi, a miękkimi artystycznymi.
Zadania, które realizuje technik realizacji nagrań, to m.in. przeprowadzanie procesu realizacji nagrań dźwiękowych.
Zadanie to jest bardzo rozbudowane i wymaga wiedzy z zakresu mikrofonizacji, sprzętu elektroakustycznego oraz akustyki pomieszczeń.
Myśląc o nagraniu dźwiękowym jako takim, mamy na myśli nie tylko nagrania muzyczne, z czym przede wszystkim kojarzy się ten zawód.
Nagranie dźwiękowe to m.in. różne zapisy do narracji tutoriali, reklam i filmów.
Ponadto podcasty radiowe i słuchowiska, oprawy dźwiękowe przedstawień teatralnych oraz zaawansowane formy dubbingu, udźwiękowienie i postprodukcja filmowa i telewizyjna.
Montaż i przetwarzanie nagrań dźwiękowych to kolejne zadanie technika realizacji nagrań.
To zadanie opiera się o umiejętności miksowania i masteringu na programach komputerowych określanych jako DAW, czyli Digital Audio Workstation.
Do podstawowych takich programów należą Pro Tools, Cubase, Studio One, Reason, Adobe Audition, Apple Logic Pro oraz Reaper.
Ponadto umiejętność pracy na różnego rodzaju konsoletach studyjnych i kontrolerach audio.
Poza cyfrową istnieje oparta na sprzęcie analogowym, analogowa obróbka dźwięku.
Jest najstarsza technologia postprodukcji, ale na pewno dająca niepowtarzalne brzmienie.
Ostatnio coraz bardziej popularna staje się praca na taśmie magnetofonowej.
Czyżby powrót do przeszłości?
Przypadek?
Umiejętność pracy ze sprzętem i komunikatami MIDI to zadanie kolejne.
Jest również używane do przesyłania informacji z syntezatora do urządzeń rejestrujących, do sterowania mikserów cyfrowych i procesorów efektów oraz do synchronizowania pracy różnych urządzeń za pomocą MIDI Timecode.
A mówiąc prościej, za pomocą MIDI jesteś w stanie stworzyć całą orkiestrę, nie wychodząc z domu.
Mając umiejętności pracy z dźwiękiem, zawsze znajdziesz zatrudnienie nie tylko w teatrach, radiu lub telewizji.
Możesz również założyć własną firmę i prowadzić studia nagraniowe lub pracować jako podwykonawcy odpowiedzialni za tworzenie warstwy dźwiękowej stron internetowych, reklam czy szeroko pojętych produkcji audiowizualnych dla innych firm i podmiotów.
Pamiętaj, technik realizacji nagrań. Bo sukcesu możesz się nauczyć.
Bo sukcesu możesz się nauczyć.